And the Oscar goes to... Zobaczymy już za chwilę, moi drodzy. A dzisiaj robimy taką małą zabawę, czyli w Kinomaniaku typuję te filmy, które i aktorów, i scenariusze, które zdobędą Oscarową statuetkę. Powiem Wam, że konkurencja w tym roku była naprawdę mocna. I zaczniemy od takiej, no, według mnie absolutnie najważniejszej kategorii, no ale dla wielu, że tak powiem, troszeczkę pobocznej, czyli scenariusza. Bo według mnie bez scenariusza nie ma filmu, a więc scenariusz adaptowany. No i tutaj mamy niesamowite zestawienie. American Fiction, no tutaj bym się kłócił. Barbie, tutaj bardzo bym się kłócił. Oppenheimer, Biedne Istoty i Strefa Interesów. Te trzy ostatnie filmy to absolutny strzał w dziesiątkę, ale jak dla mnie nagrodę i statuetkę za najlepszy scenariusz adaptowany zdobędzie film Oppenheimer.
Scenariusz oryginalny. Anatomia upadku, Przesilenie zimowe, Maestro, Obsesja, Poprzednie życie. No tutaj mam pewne jakby wątpliwości co do, że tak powiem, niesamowitej wartości tych scenariuszy. Jeżeli miałbym typować z tych tytułów, to dla mnie scenariusz do filmu Przesilenie zimowe, bo po prostu pokochałem ten film i całą tę historię. A scenariusz jest naprawdę napisany fantastycznie.
All right, you fetid layabouts. It's daylight in the swamp. Arise! Speed, gentlemen! Speed! Without sufficient exercise, the body devours itself.
Kategoria aktor drugoplanowy. Sterling Brown za American Fiction, Robert De Niro za Czas Krwawego Księżyca, Robert Downey Jr. za film Oppenheimer, Ryan Gosling za Barbie i Mark Ruffalo za Biedne Istoty. Jak dla mnie bezkonkurencyjny w tej kategorii jest Robert Downey Jr. Jego naprawdę niesamowita, pełna, że tak powiem, zęba i emocji rola z filmu Oppenheimer.
It's an atomic test. The Russians have a bomb. What were you guys doing in Los Alamos?
Kategoria najlepsza aktorka drugoplanowa. Emily Blunt za film Oppenheimer, Danielle Brooks za film Kolor Purpury, America Ferrera za Barbie, Jodie Foster za Nyad i Da'Vine Joy Randolph za Przesilenie zimowe. Trudny, powiem Wam, wybór w tej kategorii. Nie widziałem Jodie Foster, niestety, żałuję. Ale jeżeli miałbym wybierać, to Joy Da'Vine Randolph za Przesilenie zimowe. Fantastyczna rola.
Hey, Ma, look at the upside. When I get discharged, I can go to college on a GI Bill.
Oh, he was a great kid. I had him one semester. Very insightful.
Mm-hmm. He hated you.
Kategoria najlepszy aktor. Bradley Cooper i film Maestro. Colman Domingo za film Rustin. Paul Giamatti za Przesilenie zimowe. CILLIAN Murphy za film Oppenheimer i Jeffrey Wright za American Fiction. W tej kategorii według mnie nie ma konkurencji absolutnie. CILLIAN Murphy i jego niesamowita rola z filmu Oppenheimer. Murphy fantastycznie wchodzi w tę nerwową, egoistyczną, intensywną postać. Jego niesamowita, godna, naprawdę godna Oscara kreacja unosi cały ten film. Magnetyzujące, nieodgadnione spojrzenie i jednocześnie ta taka ukryta, pulsująca, nerwowa energia, którą napędza swojego bohatera. Napięcie, strach, podniecenie, entuzjazm, porażająca presja, poczucie winy. Tak wiele sprzecznych emocji. A teraz najlepsza aktorka, według Kinomaniaka oczywiście tylko. Annette Bening za film Nyad, Lily Gladstone za Czas Krwawego Księżyca, Sandra Hüller za film Anatomia Upadku, Carey Mulligan za Maestro i Emma Stone za film Biedne Istoty. Tutaj też długo się nie zastanawiałem, jak dla mnie rolę może i życia zagrała Emma Stone w Biednych Istotach i to jej bym, że tak powiem, przydzielił statuetkę Oscara.
I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy, traverse, circumnavigate. So Bella's so much to discover. Explorer blood's in me.
Do you want to see what the world is really like?
Yes.
Kategoria najlepszy film międzynarodowy, tak zwany nieanglojęzyczny. I w tym roku o statuetkę powalczą filmy Il Capitano, film z Włoch, Perfect Days z Japonii, Society of the Snow z Hiszpanii, Pokój Nauczycielski, to film niemiecki i film Strefa Interesów, film brytyjski, ale kręcony w Polsce z ogromnym udziałem polskich twórców. Tu muszę przyznać, że nie widziałem filmu z Hiszpanii, więc w związku z tym to takie wybieranie troszeczkę będzie niepełne, ale jak dla mnie bezkonkurencyjny jest tutaj film Strefa Interesów.
A teraz uwaga, uwaga, kategoria, nie wiem czy najważniejsza, dla wielu tak, czyli reżyseria. Justine Triet za Anatomię upadku, Martin Scorsese za film Czas krwawego księżyca, Christopher Nolan za film Oppenheimer, Yorgos Lanthimos za Biedne istoty i Jonathan GLAZER za film Strefa interesów. Tutaj przy tej kategorii, przy reżyserii miałem takie wahania, dlatego że fenomenalną robotę zrobił też właśnie GLAZER w filmie Strefa interesów. Ale jednak uważam, że statuetkę powinien zdobyć Christopher Nolan za film Oppenheimer. Kategoria najlepszy film. I tutaj, moi drodzy, komentarz, bo karuzela oscarowa rządzi się swoimi prawami. To są amerykańskie nagrody dla bardzo często tylko i wyłącznie amerykańskich filmów. To nie jest wyznacznik tego, co jest najlepsze w kinematografii światowej i musimy po prostu z tym jakoś żyć. Ale z drugiej strony, dzięki Oscarom poznajemy, dowiadujemy się o takich filmach, jak to mówię, takich małych, wielkich filmach, o których może byśmy nawet nie usłyszeli. Takich jak kiedyś, nie wiem, na przykład Minari, Whiplash, czy w tym roku Przesilenie Zimowe. A więc jest to coś, co mimo wszystko w jakiś sposób daje nam, kinomaniakom, taki drogowskaz i pokazuje, że w dalszym ciągu kręci się wspaniałe, fantastyczne i niezwykłe filmy. A teraz, moi drodzy, konkurencja tegoroczna to American Fiction, Anatomia upadku, Barbie, Przesilenie zimowe, Czas krwawego księżyca, Maestro, Oppenheimer, Poprzednie życie, Biedne istoty, Strefa interesów. Filmy dobre, filmy znakomite, filmy, no można powiedzieć nawet wybitne. Martin Scorsese, Yorgos Lanthimos, ale według mnie walkę o tytuł rozegra film Oppenheimer i Strefa interesów. Uważam, że jednak statuetkę Oscara powinien zdobyć film Oppenheimer. Aczkolwiek Strefa interesów i sam jakby sposób pokazania tego, jak kształtowało się i hartowało się zło, jest oszałamiający, ale jednak statuetka dla najlepszego filmu według kinomaniaka dla filmu Oppenheimer.
About unleashing the strong force before the Nazis do.
Oh my God. How about because this is the most important thing to ever happen in the history of the world?
3, 2.
Pamiętajcie oczywiście, że to tylko zabawa i moje absolutnie subiektywne odczucia względem wszystkich tych filmów i kategorii. Wasze typy na pewno będą inne, więc jestem bardzo ciekawy. Niewiele czasu zostało. Możecie spróbować dać znać, co według Was powinno zdobyć Oscara. A jak będzie naprawdę? No dowiemy się już właściwie za chwilę.